Wysokie zbiory, niskie ceny. Tak w skrócie mogą scharakteryzować miniony rok polscy producenci warzyw i owoców.
Ceny są połowę, troszkę nawet mniej niż połowę jak w zeszłym roku o tej porze. No w zeszłym roku był mniejszy urodzaj. Na przykład ja głównie pekińskie, bo najwięcej mam pekińskiej, czerwonej kapusty. Tanio jest. Coś to nie idzie.
Albo poszło aż za dobrze. Zbiory warzyw gruntowych ocenia się na około cztery miliony osiemset tysięcy ton, aż o prawie piętnaście procent więcej niż dwa lata temu. Wyższe są również zbiory owoców z drzew, które szacuje się na prawie trzy miliony ton. Udane plony wpłynęły na niskie ceny produktów. Ziemniaki krajowe dostawcy oferowali w cenie dwudziestu do czterdziestu groszy, kapustę białą w cenie dwudziestu do trzydziestu groszy, a cebulę za trzydzieści czterdzieści groszy za kilogram.
Ubiegły rok był rokiem bardzo, o, nis- o bardzo niskich cenach. To były wyjątkowo niskie ceny. Przewidujemy, że jeśli w dalszym ciągu polski rolnik będzie miał w tym roku następnym takie ceny, niestety będzie koniec polskiego rolnictwa, dlatego że ceny opakowań i wjazdu nie pokrywają w ogóle kosztów nawet.
Jednak ta trudna sytuacja nie trwała przez cały rok. Do przełomu czerwca i lipca utrzymywały się wysokie ceny warzyw i owoców krajowych, zebranych w roku dwa tysiące dziesiątym. Wtedy to rolnicy ponieśli duże straty spowodowane przez powodzie i podtopienia, co wpłynęło na znacznie niższe zbiory, a to automatycznie odbiło się na cenach. Rok dwa tysiące jedenasty był znacznie łaskawszy, jeśli chodzi o pogodę.
Niekorzystnym momentem był maj, przymrozki majowe, które zmroziły kwiaty lub uszkodziły zawiązki owoców na drzewach. Generalnie druga połowa dwa tysiące jedenastego roku była korzystna w produkcji, na tyle korzystna, że wysokość plonów na koniec roku zrekompensowała potencjalne straty z początku dwa tysiące jedenastego roku.
Można było zatem uznać, że skoro pogoda dopisała, to producenci świeżego towaru powinni zacierać ręce z radości. Nic bardziej mylnego.
Dużo złego zrobiła bakteria Escherichia coli, którą wykryto w Niemczech, ponieważ odium niepewności konsumentów w spożywaniu ogórków i pomidorów przeniosło się również na rynek polski. Pamiętamy sytuację, kiedy ogórki produkcji polskiej były po trzydzieści groszy, natomiast w rejonie Kalisza, gdzie jest zagłębie ogórkowe, część producentów gotowa była za darmo oddawać te warzywa.
Obawy konsumentów okazały się nieuzasadnione, gdyż Polska była wolna od bakterii E. coli. Trudno na razie prognozować, jak będzie wyglądał kolejny rok. Uzależnione jest to od warunków pogodowych, sytuacji na europejskim i światowym rynku, a także odrobiny szczęścia. Magda Mikołajczyk, Agro Flash.